Zacznij w siadzie skrzyżnym z wyprostowanymi plecami, wydłużonym tyłem szyi. Zrób głęboki wdech, zaproś powietrze do klatki piersiowej, do brzucha. Zrób wydech. Weź wdech. Z wydechem przenieś pięty pod biodra, usiądź w virasanie, zrób wdech. Z wydechem unieś się na kolana i wystaw prawą nogę w bok. Odłóż prawą dłoń na prawej nodze i wyciągnij lewą rękę. Zrób wdech. Spójrz na sufit. Spokojny wydech. Głęboki wdech. Z wydechem opuść lewą rękę, wróć do centrum. Zrób wdech. Wydech, wystaw lewą nogę w bok, odłóż lewą dłoń na lewej nodze i wyciągnij prawą rękę w górę. Wdech. Z wydechem odstaw nogi razem. Weź wdech. Wydech, prawa noga w bok, otwórz lewy bok ciała. Zrób głęboki wdech. Spokojny wydech. Wdech. Z wydechem wróć do centrum. Głęboki wdech, wystaw lewą nogę w bok, unieś prawą rękę w górę. Zrób wydech. Weź głęboki wdech. Z wydechem odstaw obie nogi razem, usiądź w virasanie. Weź wdech. Z wydechem odłóż czoło obok kolan i przesuń ręce do tyłu. Złap się za kostki, unieś biodra w górę. Zrób wdech. Wydech.